Ja się bawię z Kasjuszem na scenie, ale był tam ten fan, w pewnym momencie ten fan podchodzi do mnie, mówi: wow, Diva, jesteś super, coś tam, I know, I'm fucking queen, so...
Ciebie też szanuję, mimo za orientacji ciebie też szanuję.
On, on, on powiedział, mimo mojej orientacji on mnie szanuje, słyszałeś to?
Ziomek do mnie, że on mnie szanuje, pomimo tego, że jestem gejem.
To źle? Że mimo jego orientacji go szanuję, to źle? Ej, to jest okej.
Ja mówię, co ty właśnie do mnie powiedziałeś w ogóle?
Ej, ci mówię, że jest okej mimo twojej orientacji.
Mimo! Co to znaczy mimo, kurwa?
Mimo tego, że jesteś...
Jakie mimo? Co to znaczy?
I tłumaczę, tłumaczę, on dalej, on mówi: Diva, nie denerwuj się, przecież ja cię kocham, jesteś super, pomimo tego, że jesteś gejem.
Co znaczy mimo?
Mimo, że lubisz chłopaków.
No i co znaczy mimo?
On dalej nie rozumie, wystraszony.
Mówię, że cię szanuję.
Nie, ja powiedziałem nie!
Osobę, okej?
Powiedziałeś mimo, stary, wiesz co to znaczy słowa?
Tak, mimo twojej orientacji.
Mimo orientacji, mimo!
Tłumaczę temu baranowi, że on chyba naprawdę nie ma świadomości tego, jakich słów używa, w jakim kontekście w ogóle, jaki to ma wydźwięk.
Czy moja orientacja jest dziwna?
Nie, dlatego ci szanuję, ci Dlatego mi nie pierdalaj.
To nie mów mimo! Nie mów mimo!
Nie rób ciebie.
Nie mów mimo!
Tak jak ja bym powiedział, nie wiem, na przykład lubię cię, pomimo, że jesteś hetero.
Kurwa, bo ja cię mam do ciebie szacunek.
Nie masz! Żebyś miał, żebyś miał, nie powiedziałbyś do mnie, nie powiedziałbyś mimo orientacji!
To jest jawna dyskryminacja i to jest takie zawsze wszystko jest okej, ale... Nie ma ale.
Diva kłócił się z jakimś gościem, widziałem, że jest mu bardzo przykro, już miał takie łzy w oczach. Stał tam Kasjusz, ale nie reagował, więc stwierdziłem, że skacze przez ten balkon jak super bohater w filmach. Huh, wjeżdżam.
Co chodzi? On mówi do mnie, mimo że jestem gejem, mnie szanuje.
No i się zaczęło. Drama.
Co się stało? Ten ziomek mówi, że mimo, że jestem gejem, on mnie szanuje.
Ten czerwony.
Ja wy dobrą, to w pizdę!
Warsaw Shore dogłębna dezynfekcja. Nowe odcinki w każdą niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.
Ja tam się nie znam na tych YouTubach, wciśnijcie to subskrybuj i tam dzwonek i no, <laughs> będziecie na bieżąco. <laughs>